Siema, zanim zaczniemy odcinek, chciałem się pochwalić najnowszym zakupem, a kupiłem sobie taki śrubokręty czy śrubokręt z wymiennymi końcówkami. Jak widać, jest taka typowa próbówka. No i różne końcówki płaskie, krzyżaki i torksy. No i jest jedna rękojeść, można sobie takie końcówki potem wymieniać podczas pracy. Wiadomo, jeśli dużo robimy przy elektryce, to warto mieć komplet niewymiennych, pracuje się tym szybciej i wygodniej, ale na jakieś wyjazdy, gdzie nie chcemy zabierać za dużo narzędzi, to taki zestaw jest bardziej kompaktowy. No i właśnie w tym celu, żeby mieścił się w skrzynce, go sobie zakupiłem. Końcówki są magnetyczne. I taki patencik być może kogoś zainteresuje, a być może ktoś ma i napisze mi, czy warto. No, około stu kosztuje taki zestaw. No, w zależności są jakby niby różni producenci, ale jak się przyjrzycie, to wygląda to identycznie, różni się tylko ta nazwa i ewentualnie pudełko. A propos pudełka, tutaj jeszcze to, co mamy w zestawie.
Ale ten wstęp to tylko jako ciekawostka, ponieważ w dzisiejszym odcinku wykonamy sobie pierwsze wióry na frezarce.
Chińskiej frezarce marki Cormak, uratowanej przez mojego widza Pawła właśnie przed hutą. Ostatnio uruchomiliśmy elektrykę, po- pokazałem wam, jak ta maszyna funkcjonuje, jakie ma napędy i tak dalej, jak ta elektryka tutaj działa. A dzisiaj próbujemy wykonać jakieś pierwsze wióry na tej maszynie. To będą ogólne testy, tam jeszcze parę rzeczy było do zrobienia, dolanie oleju, kości do imadła, które pokazałem wam, jak robię na shorcie. Jeżeli ktoś nie widział, to właśnie ten short teraz tutaj się z boku wyświetla.
Więc cofnijmy się w czasie i zacznijmy od początku.
Jak pokazywałem wam na frezarce C N C montaż imadła, to opowiadałem, że pod spodem imadła najczęściej mają takie rowki wzdłuż i w poprzek, które mocuje się specjalne kamienie ustalające, które ustalają nam przynajmniej zgrubnie pozycję w rowku. No i te imadła nie inaczej mają takie kości w zestawie. Każde imadło miało po dwie takie kostki, z tym, że tutaj ich nie mogę zastosować, bo nie ma rowków teowych. Można by coś wymyślić, jakieś bolce czy coś, no ale ja mam na tyle wprawy z czujnikiem zegarowym, że dosyć szybko ustawiam takie imadło na zegar. Z kolei tutaj, skoro jest taka możliwość, wykorzystamy ją, z tym, że tu są rowki czternastki, a kości mają szesnaście milimetrów. Dlatego wziąłem sobie zwyczajnie z ręki, przefrezowałem te kostki, zrobiłem taki uskok, żeby one miały szesnaście milimetrów. Ten uskok jest nieco głębiej zrobiony, tak żeby ta baza szersza była po prostu schowana, żeby nam się nie oparła tutaj tą szerokością szesnastu gdzieś na jakiejś fasce czy coś takiego, tylko po prostu zrobiłem, tak jak rowek ma pięć milimetrów, to ja zrobiłem pięć i pół w głąb. Chodziło mi o to, żeby ta powierzchnia wyfrezowana tutaj była nieco niżej niż płaszczyzna imadła.
Wtedy mamy pewność, że baza oprze nam się w rowku w tym miejscu. O, tak to wygląda. Zrobiłem taki schodek i cała kostka ma dziesięć milimetrów, a rowek w imadle ma pięć, ale ja zrobiłem to na cztery i pół milimetra. Chodzi o to, żeby na pewno nam się oparło na tej powierzchni zafrezowanej, a nie na tej powierzchni szerszej. No i teoretycznie te kości powinienem symetrycznie sfrezować, milimetr z jednej, milimetr z drugiej, no ale w moim wypadku nie ma to większego znaczenia, więc dla własnej wygody zrobiłem to z jednej strony. Ja tutaj będę chciał to imadło zainstalować wzdłuż, z tego względu, że jak zainstaluję w poprzek, tak jak tradycyjnie to najczęściej widzimy, to po prostu ono tutaj wystaje z tej lewej strony i ogranicza mi część powierzchni garażowej, warsztatowej, więc zrobimy sobie to w ten sposób, że dam sobie je wzdłuż stołu. Jeszcze zobaczymy, czy pasuje do rowka. Do rowka pasuje. Oczywiście montując takie kości, wszystko tutaj musi być czyściutkie, bez żadnych paprochów, zadziorów, wgnieceń. Te kości wchodzą tutaj dosyć pasownie, no bo jest to precyzyjne imadło przystosowane do jakichś konkretnych obrabiarek. No tutaj nawet nie wiadomo, czy te rowki w tej frezarce są na tyle idealne, żeby takie imadło precyzyjnie osadzić. No ale zobaczymy, najwyżej będziemy musieli pokombinować. Trzeba będzie wtedy zawęzić ten wymiar kości, tak żeby to imadło troszkę ruszało się na boki, żeby dało się je, że tak powiem, dokorygować. Stół co jakiś czas dobrze jest przeosełkować, ponieważ podczas pracy robią się na nim takie różne wgniotki. Tutaj na przykład widać takie minimalne i to potem sprawia, że nasze imadło nie leży płasko. Tylko jeden rowek dalej. O kurde, teraz to weź to wyjmij. Nie gadaj, że środkowy rowek ma inny wymiar. To by były niezłe jaja. No i mamy problem. Problem polega na tym, że środkowy rowek nie jest tak dokładnie wykonany i nie ma pełnych czternastu milimetrów. I teraz imadło nie chce wejść naszymi kościami. I tak to, moi drodzy, jest z takimi chińskimi maszynami, że nie wszystko jest dopracowane tak, jak powinno być. I w sumie na maszynie tego nie poprawicie, bo ona nie ma takiego pola pracy. Stół dojeżdża do pewnego momentu, no i zabraknie jakiś pewnie z dwieście milimetrów do krawędzi, żeby tą szerokość poprawić. Jedyne, co można zrobić, to poszerzyć ten rowek właśnie na szerokości samego imadła.
No i pamiętać o tym, że jeżeli będziemy chcieli użyć tego rowka jako bazy, no to on tutaj na środku będzie nieco szerszy. Po ponownym dopasowaniu, tym razem przymierzę sobie kości wcześniej. One tak mają wchodzić pasownie, czyli mają się nie ruszać na boki, z takim, powiedziałbym, lekkim wciskiem. Tu jest to ciężko osiągnąć, ponieważ ta powierzchnia tutaj jest, kurczę, no ciężko powiedzieć, jakim narzędziem jest wykonana ta powierzchnia. Na pewno nie jest zbyt gładka, przez to w niektórych miejscach te kostki wchodzą nieco ciaśniej, w niektórych nieco luźniej, no ale najważniejsze, że udało się dopasować. Dobrze, powtórzmy montaż imadła. Jeszcze na szybko sprawdzimy sobie równoległość na tych kościach. Oczywiście imadło powinno być przykręcone, teraz nie jest, no ale ja już muszę iść do pracy, więc po prostu zrobimy taki szybki pomiar. Tutaj mamy jakiś taki luz, który pojawia się nawet przy ruchu korbą. No i wcale nie wygląda to szczególnie ładnie, ta równoległość tych rowków do całej maszyny. No okej, dycha to do większości prac jeszcze w miarę może być, no ale teraz to ja ruszam stołem. To jest taki luz na stole, tak? Coś tu można przyblokować jeszcze. Z tej strony nie. Z tej strony są jakieś blokady. Zobaczymy, jak to przyblokuję. Czy coś się poprawi, czy nie? No dobra, jak jest przyblokowany stół, to jest troszkę lepiej. No, ale idealnie nie jest.
Jak widzieliście, po przykręceniu jest nieco lepiej, więc mając już imadło, pozostało mi tylko dolać oleju i przygotować się do pierwszych prób na tej maszynie.
I pierwsza rzecz, jaka mnie zastanawia, to posuw pinoli wrzeciona. Jak już wiecie, mamy tutaj automatyczny posuw, uruchamiany tą dźwignią i wyłączany przez ten zderzak. Czyli jak nam dojeżdża do zderzaka, no to posuw się powinien wyłączyć. Ja go tutaj ustawię trochę wyżej, żeby nie było problemu. No i jak widać, dźwignia odbija. Jedyne, co zwróciło moją uwagę, to że dość łatwo zatrzymać ten posuw. No i mówię, taka potężna maszyna, to pewnie coś jest zepsute, bo taki posuw w wiertarkach, no to najczęściej najwygodniejszy jest, gdy wiercimy duże średnice i musimy tutaj mocno się wieszać na tej rączce, a tak zawsze sobie możemy załączyć posuw i na przykład fi tam trzydzieści, kostce sto milimetrów wiercić na tym posuwie. Okazuje się, że dotarłem do instrukcji maszyn tego typu, może nie konkretnie tej, i tam bodajże jest chyba maksymalna średnica na posuwie to dwanaście milimetrów, tak więc trochę dziwna sytuacja. No ale zobaczymy, czy w ogóle jakikolwiek otwór się uda wywiercić. W tym celu skorzystam na początku z uchwytu wiertarskiego, ponieważ założymy jakieś mniejsze średnice. Na wiertarko-frezarce Zosia do tej pory używaliśmy narzędzi mocowanych na stożek Morsa. Uchwyty wiertarskie, zwykłe stożki Morsa z płetwą, a oprawki frezarskie, czyli takie na przykład na koszyki R, czy bezpośrednio frezy, nie mają płetwy, mają gwint, po to, żebyśmy przez środek szpilką mogli dociągnąć to narzędzie na tym stożku, żeby ono nam nie wypadało. Chociaż stożek Morsa jest samohamowny i taki zwykły uchwyt wiertarski trzyma, bo podczas wiercenia mamy głównie siłę osiową, no to podczas frezowania mamy siły boczne, drgania, które taki niezablokowany uchwyt, niezaciągnięty szpilką po prostu zluzują ze stożka Morsa i ten stożek nam wyleci. Tutaj działa to nieco inaczej, również jest stożek, ale ten stożek nie jest takim typowym stożkiem samohamownym, tylko jest to stożek frezarski. Jakby są różne wykonania tych oprawek, na przykład to jest oprawka B T, ale zbieżność tego stożka jest taka sama jak na przykład w I S O czy w D I N. To różni się na przykład tą częścią chwytową, bo to jest typowo do C N C, do magazynów narzędzi, inne tego nie mają. Niektóre też mają taką dłuższą szyjkę tutaj. Jeżeli ktoś ma oryginalną śrubę, to może być problem, bo ta szyjka tutaj troszkę wystaje. Tego tutaj nie ma, bo tu normalnie na C N C wkręcamy grzybek. Więc taki stożek się za bardzo nie klinuje w tym uchwycie, wystarczy lekko puknąć i on się nam zwalnia, a moment obrotowy przenoszą nam takie kamienie, które wchodzą w te rowki tutaj po bokach. No to jest właściwie jeden, powinny być dwa, tu powinien być drugi, no ale przy takiej mocy silnika bardzo wątpię, żeby chociaż jeden nam ścięło ten kamień, więc na razie będziemy testowali po prostu na jednym. Mamy frezarkę, mamy już założone imadło, więc w razie czego zawsze można sobie takie kamienie dorobić. We wrzecionie poziomym w ogóle brakuje obydwu. Teraz, żeby zamocować takie narzędzie, jakby nie wbijamy go do uchwytu, no bo ono się Nie zaklinuje, tylko musimy tam od góry szpilkę przykręcić, żeby nam to złapało. Potrzebuję klucz. Dokręciłem sobie na ciężkim biegu, wtedy jest duża bezwładność przekładni i po prostu jestem w stanie dociągnąć tą śrubę. Przy wierceniu na pewno nie musi być to bardzo mocno przykręcone. Jak widać teraz z powodu założenia tej oprawki uchwytu znacząco zmieniła nam się odległość od stołu, więc zjedziemy sobie stołem na dół. Oczywiście można tutaj założyć korbę i kręcić korbą. No i tak samo do góry, w zależności co chcemy osiągnąć. Ale mamy tutaj również napęd elektryczny. Zestaw chińskich wierteł znacie je z moich starych filmów. Na tamten czas no to był bardzo fajny zestaw, cena, jakość, możliwości. Teraz nie wiem jak to wygląda, nawet nie wiem czy on jeszcze jest dostępny na Banggood, ale dalej tych wierteł używam do zadań specjalnych. Zabieram je na jakieś wyjazdy, bo po prostu się dobrze spisują. No dobrze, to spróbujemy wiertło dziesiątkę. Teoretycznie dziesiątka powinna iść. Powiem wam, że fajne jest to, że jak na Chińczyka jest to pierwsza z chińskich maszyn, która nie ma luzu na pinoli, ale jest tutaj też blokada, gdzie możemy sobie przyblokować. Tak więc jest to spoko, bo na Zosi na takim długim wysięgu, gdy nie zablokujemy, to naprawdę jest duży luz tutaj na pinoli. A tu jest to zrobione precyzyjnie. Dobrze, okulary i próbujemy wywiercić pierwszy otwór. To jest moje pierwsze prawdziwe obsługiwanie tej maszyny, ponieważ wcześniej nie miałem okazji. To jest poziome. Dobra, te obroty są na pewno za wolne. Spróbujemy wybrać jakiś wyższy bieg. Wiertło dziesiątka. Choć już to pokazywałem nieraz, no to przy okazji policzymy sobie dla wiertła dziesiątki, jakie powinny być parametry. Prędkość wrzeciona. Powiedzmy, że przyjmujemy dla takich wierteł H S S V C piętnaście. Średnica dziesięć, prędkość skrawania piętnaście, czyli tam powiedzmy około pięćset obrotów. Zobaczmy, co mamy najbliższe temu. Tu jest taka tabelka. Mamy tutaj do wyboru czterysta sześćdziesiąt. No i taką ustawimy, czyli musimy wybrać tutaj dwójkę, bo mamy dwójkę w tym rzędzie podaną. Ma być tabelka B, a jest A, czyli musimy dać B. Jeżeli nie chce nam wskoczyć bieg, no to musimy albo obrócić wrzecionem, albo po prostu włączyć na chwilę delikatnie obroty. I ma być na low, czyli jest na L. Ok, zobaczmy jak wyglądają te obroty.
Ok, no to wiercimy najpierw z ręki. Super, bez żadnego problemu. Przy okazji możemy trochę potestować D R O, chociaż wiercenie nie jest najlepszym sposobem na to. Akurat nie wiem, czy wy tam w ogóle widzicie jakieś cyfry, ale jeżeli chodzi o D R O na frezarce, to pewnie nagramy na to sobie osobny odcinek. Teraz po prostu sobie wyzerujemy wszystkie osie, no i zobaczymy potem, czy mniej więcej pozycje otworów się zgadzają względem siebie. Ale mówię, otwory nie są na tyle dokładne, żeby precyzyjnie sprawdzić tą maszynę. I teraz puszczę w powietrzu posuw, ponieważ nie znam tej maszyny, muszę się nauczyć zobaczyć, czy posuw jest dobrze ustawiony. Tu jest pokrętło od posuwu. No i możemy sobie ustawić posuw zero dwadzieścia pięć, osiem setek i półtorej dychy. Teraz jest niby ustawiony największy posuw. Zobaczymy, jak to wygląda tak wizualnie. A moje, że tak powiem, doświadczenie pozwoli mi ocenić, czy jest on za szybki, czy jest prawidłowy. Dobra, przesunąłem się o dwadzieścia milimetrów. No jest szansa, że wywierci. No i jak widać, nie wywierciło. Dotknęło nam materiału. Mimo że nie dojechało do zderzaka, no to posuw się wyłączył. Ustawiłem mniejszy posuw, nie wiem, czy to ma duże znaczenie. Tu nic nie jest zablokowane, wszystko chodzi luźno. Nic nam to nie dało. Czyli niby automatyczny posuw działa, bo się załącza, ale jest tak jakby źle wyregulowany. No dobrze, to jeszcze dajmy najmniejszy, czyli zero osiem. Czyli na pewno jedną z ważniejszych rzeczy, do której trzeba będzie zajrzeć, to jest regulacja tego posuwu. Niestety w D T R nie znalazłem żadnych informacji, jak ten posuw wyregulować. Czyli po prostu trzeba będzie przeanalizować mechanikę tego układu i samemu dojść do tego, jak ten posuw ustawić, żeby on się nie wyłączał samoczynnie przy takim niewielkim obciążeniu. Bo dziesiątką powinno to spokojnie wiercić według tej instrukcji, którą znalazłem. Zresztą no zobaczcie, że to wcale nie wymaga dużej siły. Załączmy obroty.
No bez większych problemów wywierciłem ten otwór, więc jeden posuw nam nie działa prawidłowo, niestety, ale dla Was pewnie stety, bo nie wątpię, że jesteście ciekawi, jak to jest skonstruowane, no i ewentualnie jak to wyregulować, jeżeli ktoś by podobną maszynę posiadał i chciał sobie to też u siebie ustawić. Ok, ale ten posuw nie jest aż tak bardzo ważny, bo możemy sobie poradzić przy pomocy posuwu stołem podczas wiercenia.
Ale niestety dalsze etapy wiercenia, frezowania musimy przerzucić na kolejną część tego odcinka, ponieważ jest już pierwsza w nocy, a ja o piątej rano wstaję do pracy. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, kanał zasubskrybujecie, film polajkujecie, więc ja Was zapraszam już na kolejne filmy z tej serii. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, hej!